Historia życia Jana Banasia to jest genialny wprost materiał na film fabularny. Bardzo szybko zobaczyłem Mateusza Kościukiewicza w tej roli. Kazałem mu robić pompki, biegać i on się do tego najwyraźniej dobrze przygotował.
Jak każdy młody chłopak interesowałem się piłką nożną od dziecka. Moim marzeniem w pracy zawodowej było to, żeby zagrać w filmie o sporcie, żeby to był film o piłce nożnej, no i to marzenie się spełniło.
A piłka nożna była dla mnie, jest dla mnie do tej pory bardzo istotna. Ja na boisku wiele zostawiam. Sam jestem po dwóch kontuzjach piłkarskich, więc niestety nie mogę za często grać, ale niewątpliwie serce moje jest piłkarskie. Serce moje jest kibicowskie. Bardzo, bardzo, bardzo gorące kibicowskie serce.
Bo piłka nas łączy. Możemy być różnej wiary, możemy różnie myśleć w życiu, ale zawsze jak są mecze Polski, wszyscy je oglądamy.
Film to jest film o człowieku. Sport i ta piłka jest częścią jego życia, jego pasją, ale drugą pasją jest miłość do tej wspaniałej kobiety, którą poznaje na swojej drodze.
Historia o miłości, o rywalizacji ze sportem w tle.
Historia jest jakby wokół piłki, ale równie dobrze mogłaby być wokół łyżwiarstwa figurowego.
Przede wszystkim jest to historia o ludziach, o ich pasjach, marzeniach.
Piękna historia o miłości.
Kino musi poruszać. I ja myślę, że ten film porusza.
Widz nie będzie się nudził, na pewno.
To jest taka historia, która powinna bardzo się paniom spodobać, a to, że bohater jest piłkarzem, no to jest tylko pewien interesujący, wydaje mi się, bardzo dodatek dla partnerów tych pań, które kupują bilety.
Uważam, że to jest świetny film dla kobiet, ponieważ wreszcie po tym filmie będą potrafiły troszeczkę zrozumieć i <laughs> wybaczyć tym swoim małżonkom i partnerom tego, że oglądają namiętnie te mecze. I może troszeczkę bardziej ich wesprą w tym oglądaniu, bo będą widziały, jakie to są dla nich ogromne emocje i jakie to jest dla nich ważne.
Dzięki temu filmowi na nowo polubiłam piłkę i tak można powiedzieć, że teraz zupełnie inaczej będę spostrzegać tę grę.
Komu żeś kibicował? A ty?